Cześć kochani, z tej strony Renata. Dzisiaj chciałam z Wami wykonać kartkę w formacie D L na poziomej bazie z Goatbox. W bazie będę i w tych kartkach będę wycinała sobie kółeczka, tak żeby zrobić takie okienko. Okienko będę pod, podklejała kalką kreślarską, tak żeby było takie delikatnie przezroczyste. W tej dolnej warstwie wycięłam sobie mniejsze kółko, a w wierzchniej trochę większe, tak żeby powstała taka ramka. I teraz na, na bazie przyklejam sobie kalkę i na to będę, będę przyklejała tą, tą pierwszą warstwę na płasko. Ta pierwsza warstwa jest właśnie taka wzorzysta, żeby zrobić ramkę i wokoło kartki i wokoło tego kółeczka. Druga warstwa już jest bardzo neutralna, tak żeby można było zrobić kompozycję, żeby nie, nie zlewała się z tłem. Chciałam zrobić kartkę taką, taką clean and simple, ale nie do końca mi to wyszło. Ale, ale bardzo mi się efekt końcowy podoba i mam nadzieję, że, że Wam też. Drugą warstwę podklejam na tekturze. Delikatny będzie tylko dystans, tak żeby kartka zmieściła mi się albo w kopercie, albo w jakimś takim płytkim pudełku. A teraz czas na kompozycję. Wykorzystuję elementy do wycięcia z kolekcji Scrap Boys. Te elementy są dwustronne, więc fajnie buduje się kompozycję, bo można sobie obracać w zależności od tego, w którą stronę chcemy pójść z kompozycją.
Układam, układam, ale pewnie i tak cała kompozycja będzie jeszcze inaczej wyglądała, jak będę ją przyklejać. Najlepiej jak się zrobi kompozycję, to zrobić sobie zdjęcie i wtedy w miarę tak samo starać się ułożyć. Ale, ale ja jak nagrywam, no to nie mam drugiego urządzenia, którym mogłabym zrobić zdjęcie i, no i zawsze wychodzi trochę inaczej niż na początku. Tu staram się przykleić też tą kompozycję tak, żeby z drugiej strony też to ładnie wyglądało, czyli na kalce nie chcę mieć kleju i tutaj te elementy niektóre będę podnosiła na, na tekturze. I też tu uważam, żeby ta tektura z drugiej strony mi nie, wy, nie wystawała, żeby z drugiej strony nie było widać właśnie tej tektury, żeby <clears throat> z tej i z tej strony ta kompozycja naprawdę wyglądała dobrze.
Takie elementy powycinane z kolekcji najlepiej sobie uformować na dłutku, tak żeby ta kompozycja nie była bardzo płaska. Tak jak widzicie tutaj listki i kwiatki formowałam na tej kuleczce, a teraz motylki formuję na, na tej rączce od dłutka. Później motylki jeszcze pomaluję takim moim glossy accent, czyli po prostu lakierem do paznokci. Też fajnie to wygląda, nadaje błysku i usztywnia trochę te skrzydełka.
Jeszcze oprócz pomalowania skrzydełek dodałam kilka kropelek Nuvo. I teraz jeszcze postanowiłam wykończyć trochę środek. Tutaj po lewej stronie zrobię taką ramkę z resztki papieru, który pozostał mi po wycinaniu tych kółeczek. A z prawej strony będzie zaklejone właśnie papierem, gdzie będzie miejsce na wklejenie życzeń. A tu w tym kółku ułożę kompozycję, którą będzie widać przez tą szybkę zrobioną z kalki.
Kartkę włożę do pudełka takiego szufladkowego w formacie D L. Ono jest, może być na przykład na voucher, ale fajnie sprawdzi się również na taką niską kartkę. Do koperty niekoniecznie weszłaby mi ta kartka, bo trochę elementów odstających jest, a znowu w takim standardowym pudełku na kartkę D L, no to byłoby bardzo dużo miejsca i ona by latała. A tu jest fajne takie nie za wysokie pudełeczko i myślę, że ta kartka będzie fajnie się w nim prezentowała. Pierwszy raz tak naprawdę składam to pudełko, ale składa się dosyć, dosyć fajnie. Najtrudniej jest trafić teraz tutaj takimi małymi, wystającymi elementami do, do takich naciętych dziurek. Ale, ale wszystko w sumie składa się fajnie. Tak naprawdę nie trzeba kleić tego pudełka. Ja sobie skleiłam tutaj te dłuższe boki, przykleiłam klejem, żeby po prostu było mi wygodniej, żeby one się trzymały i wygodniej się składa wtedy. I kartka D L mieści się idealnie. Nie może być za dużo elementów wystających z niej, bo wtedy się niestety nie zmieści, ale, ale taka z małymi ele-, elementami, tak jak u mnie na zewnątrz tej kartki w zupełności, w zupełności się mieści. I tutaj można na dwa sposoby sobie złożyć to, to opakowanie te, tak jakby tej, tego pudełka, tej szufladki. Można skleić tak jak ja i zrobić taką wysuwaną szufladkę, a można zrobić na zasadzie otwierania jak, jak książkę. Tutaj można by było na tych brzegach, które ja sklejam, dać na przykład jakąś wstążkę albo magnesy, dno tej, tego pudełeczka przykleić do okładki i wtedy można by było zrobić otwierane. Myślę, że następnym razem zrobię coś takiego, bo tak naprawdę miałam inny pomysł na to pudełko.
Ale wyszło jak wyszło. Wykorzystałam to pudełko na, na zapakowanie tej kartki. Muszę teraz domówić sobie kolejne takie pudełko, żeby zrobić to, to co miałam w pierwszej, w pierwszej wersji do zrobienia. I tu na, na tym pudełku robię sobie również kompozycję taką delikatną. Wykorzystuję jedno z tych kółek, które mi zostało i kilka elementów wyciętych z kolekcji. I dodatkowo, tak jak jest to na kartce, kilka kropelek znowu, takie różowe. Nawet nie wiem, co to za kolor dokładnie, ale fajnie mi się tu spasował z tymi różowymi kwiatkami. Kartka gotowa, tak się prezentuje. Pudełko jest delikatnie ozdobione tylko. Ta szufladka fajnie się wysuwa. No i w środku kartka. Kartka tak naprawdę może być na różne okazje. Urodziny, imieniny, ślub, rocznicę ślubu. Wystarczy dodać tutaj gdzieś napis. Myślę, że fajnie wyglądałby na tym kółeczku ten napis. Jeszcze nie wiem, dla kogo będzie ta kartka, dlatego moja jest jeszcze bez napisu, ale myślę, że na pewno komuś ją sprezentuję. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Mam nadzieję, że mój sposób na karteczkę Wam się podoba. Zapraszam do oglądania, pozdrawiam i do zobaczenia.